Dzień dobry wszystkim!
Dzień dobry wszystkim! Witamy Was <laughs> dzisiaj.
<laughs>
Jest po świętach, mamy 3 stycznia.
Tak. Tak? Ja w ogóle się już...
Tak, bo są imieniny mojej mamy.
Wszystkiego najlepszego! Ja w ogóle się nie orientuję w kalendarzu, bo po prostu jakoś tak ten czas tak leci teraz, że...
No, bardzo szybko, a zwłaszcza, że my teraz mamy fazę po świętach, musimy się przyznać. Ja się uzależniłam od Simsów, a Witek SimCity. Tak się ze mnie śmiał, że gram cały czas w Simsy, a sam gra w jakieś też Simsy.
SimCity Skyline, coś takiego. Bo jest darmowe na Xboxie i jakoś tak wyszło.
Simsopodobne coś.
Ej, ale obydwoje staramy się jakoś wywiązywać z tych swoich obowiązków. Ej!
Nie no, obijamy się faktycznie, trzeba przyznać. No ale to po świętach, no święta to wiadomo, z rodziną, jadło się, świętowało. Później Sylwester, to po Sylwestrze się odpoczywało, nic się nie chciało robić.
Teraz też się nie chce.
Nie chce się.
Ale musimy wrócić do normalnego trybu życia, że tak powiem.
No, bo my ostatnio właśnie, my ostatnio chodzimy spać o 3:00, 4:00 i wstajemy o 12:00.
I snu. Snu. No. To jest po prostu...
W sumie to jest dalej normalna jakby długość spania i ten, tylko nie te godziny.
No, prawie, nie? Ale... No, nie te godziny kompletnie. Dobra, co? Dzisiaj wam pokażemy dzień znowu z nami w sumie taki...
Taki luźny, no co?
Luźny. Mamy trochę rzeczy do kupienia i zrobienia.
No bo mamy jeszcze wolne, nie musimy chodzić na studia do 7 mamy wolne. 7 już idziemy.
Tak, chyba jakoś tak, no.
We wtorek chyba, tak.
No. Więc pokażę wam to, co musimy na przykład dzisiaj zrobić. Ja muszę naprawić syfon, bo się zepsuł zlew i
Zlew! W ogóle nasz zlew sobie lata cały, trzeba zasilikonować, bo tak, no właśnie, on nie był jakiś ja nie wiem, jak się mocuje zlewy, no ale chyba nie, że tylko silikonem dookoła, a my mieliśmy silikon przy blacie, on odpadł i teraz cały zlew nam chodzi.
no ktoś to tak średnio. No tak, ale tylko tak, no. Także zobaczymy, no musimy coś jakoś tam, no i syfon się zepsuł, no.
Trzeba to przymocować. Witek będzie się bawił w hydraulika.
Będę się bawił, no właśnie. Pierwszy raz to będę robił.
No.
Więc YouTube, pomóż mi! <laughs>
Będziemy jeszcze rozbierać choinkę, bo wygląda tragicznie.
Tak. No, po naszym przyjeździe to coś jej nie wyszło, w sensie zamiast się rozwinąć, to raczej się wysuszyła, zaschła.
Tragicznie. No, wysuszyła się, no ale już miała miesiąc. Już ma ponad miesiąc.
No nie no, już mogła. Kurczę, ale tyle lepiej. Klaudia, już musimy tyle, bo mnie ręka boli.
Dobrze, goodbye. Zaraz zobaczymy się w windzie, pokażemy wam nasze outfity.
Yo. Tadzik. Tadzik, pokaż się widzom. Powiedz, że jesteś zdrowy i w ogóle i kochają cię, prawda? Tak?
Tak, przytrzymują w klat, a nie, jest teraz poza.
O. Ta, no właśnie.
<laughs>
No to się wydało, Klaudia. Nie, Tadek?
Właśnie, bo trzeba go pokazać na naszym filmie, że ma się dobrze, urósł i się strasznie leni.
No. Tak, leni się. Dlatego tutaj jest jedna ta szczotka, grzebień.
Grzebień dla dzidziusiów, tam
Tam jest szczotka i jeszcze mamy takie, co strasznie lubi gryźć.
takie coś gumowe. No, ojej, on ma teraz fazę na głasianie, on chce być głasiany.
I no widzisz, a my jedziemy, ale niedobrze.
No.
Tadisław. Tak pięknie.
Ale Tadzisław ostatnio był niedobry, zsikał nam się na łóżko.
<laughs> No, teraz ma pokutę i nie wpuszczamy go na łóżko.
W ogóle nie wpuszczamy go do sypialni.
No w ogóle. A jest...
A u mnie w domu był taki grzeczny, cały czas siedział ze mną na łóżku i się nie zsikał.
No i nic nie zrobił paź.
Nic.
Ja nie wiem dlaczego.
W pościeli cały czas siedział, w ubraniach.
Ja myślę, że to chodzi o przestrzeń. Po prostu u ciebie był mały pokój i tylko tam siedział, a tutaj ma mieszkanie całe dla siebie i on oznacza pewnie też swój teren.
No.
Tak? Tadek? Przyznaj się. Przyznaj się, że jesteś winny.
Dobra, już tyle, daj mu spokój.
Koniec.
Uuu, nasze dzisiejsze stylowe. Ja, spodnie z Sinsaya, martensy, kurtka z auchan, koszulka z Sinsaya, inny hairstyle. I Witek, o, Witek też jasny.
Tak, ja mam wszystko prawie... Nie, nie wszystko. Szalik z auchan, sweter z auchan, spodnie z auchan, buty z Deichmanna, czy co to?
A nie pamiętam.
I płaszcz chyba z Berszki.
Berszki. <laughs> Ej, czemu on nie jedzie? To widać nie jedzie.
Bo mam ten czujnik zasłania workiem.
Aha, to niech jedzie już.
No.
A dzisiaj podobnie wyglądamy.
Ej, w sumie? No, tylko kurtki.
Jesteśmy zmaczowani.
Szkoda, że nie mam czarnego płaszcza. Znaczy mogłem ubrać tamten, ale on jest taki jesienny. Jesteśmy w samochodzie. Troszeczkę brudnym samochodzie, dlatego będziemy musieli pojechać na myjnię i go umyć. Wpadł mi taki śmieszny pomysł. Bo to będzie głupie. No ale dobra. Jak są bajki dla takich małych dzieci, to tam zawsze jest coś takiego, no teraz zrobimy coś magicznego, więc wszyscy razem musimy klaskać w dłonie. I to będzie tak, że jak wy będziecie klaskać w dłonie, to samochód będzie się stawał coraz bardziej czysty, więc co? Klaszczmy w dłonie. To głupie było.
Witek to strasznie głupie.
Ale...
Serio, mam to tutaj wrzucić?
Dlaczego nie? Ale, no Jezu, przecież ci, co mnie znają, to wiedzą, że chcę tworzyć bajki. Mogą być też bajki dla dzieci, więc patrzcie, jakie mam świetne pomysły.
Aha. Klaszczcie w dłonie, żeby auto było czyste.
Patrz, tak klaskali, klaskali, wyklaskali czyste auto.
Ja cię nawet brokat widać. Patrz, pokaż Klaudia. Ja nie mogę. Brawo, gratulacje. Jestem z was dumny. Po pierwsze, Castorama. Klaudia wybiera sobie przyszłą kuchnię.
Tak.
Która ci się podoba najbardziej?
Żadna nie spełnia moich oczekiwań.
A jakie są twoje oczekiwania?
Ma być biała, rustyka. O, taka, ale biała. Może być. O, na górze jest coś. Nie, ja już mam z Ikei.
O.
Właśnie.
Okej, a no w sumie mamy, no. Chodźmy szukać tego, czego szukamy.
Syfon został już zakupiony, silikon tak samo i co jeszcze? I takie coś do zdzierania tego silikonu. I teraz jesteśmy pod Auchan na parkingu, ale chyba nie bierzemy aparatu, bo no Auchan już widzieliście wiele razy.
Nie ma. No, więc po co wam będziemy wam... Jezu. Po co będziemy wam jeszcze raz pokazywać Auchan?
No, a nam się nie chce chodzić z aparatem, tak prawdę mówiąc.
No, w sumie.
No.
A mamy do kupienia jeszcze pistolet na klej, bo w Castoramie był bardzo drogi, a jestem przekonany, że można kupić go taniej, bo kupowałem. Chyba że tak jak Klaudia powiedziała, ceny poszły tak w górę, że nagle jest 3 razy droższy. <laughs> Chociaż mam nadzieję, że nie. No i co jeszcze musimy kupić? No, parę takich innych rzeczy.
Właśnie wróciliśmy z Auchan, jesteśmy teraz w aucie. Będziemy jechać jeszcze do Tediego, a właściwie nie do Tediego, tylko do tej mini galerii, bo tam jest taka wysepka z telefonami i tam może uda się zdobyć etui do naszych telefonów i szkło hartowane, bo wiem, że tam można było zamawiać. No.
Dokładnie. Tak.
I jeszcze musimy tam iść do Pepco, bo trzeba nam podkłady dla tatka. Musimy w Biedronce kupić, jak to się nazywa? Boczek na carbonarę.
Boczek. Właśnie.
I co? I tyle. A jeszcze chciałam opowiedzieć o Auchan. W Auchan co jakiś czas jest coś takiego, że część rzeczy jest za złotówkę. I właśnie część sklepu jest tak rozdysponowana, że są te właśnie rzeczy poukładane za złotówkę i naprawdę się opłaca. Na przykład, co tam jest? Takie podstawowe raczej. Makarony, mąki, przeciery pomidorowe, ryże, kasze, co jeszcze? My wzięliśmy musztardy na przykład, albo takie zapachy, takie saszetki, nie wiem, czy kojarzycie zapachowe do szafy, w Rossmannie one są i one kosztują 3 coś.
O, to są fajne.
A tutaj były właśnie przecenione na złotówkę i właśnie te, które są w Rossmannie.
No, można tak sobie nakupić takich fajnych rzeczy i to w spoko cenie.
No.
Chociaż część jest po prostu przeceniona na przykład o grosz. Ale jak to się mówi, no.
Tak, tak, też są.
Grosz do grosza uzbiera się coś tam.
I przyszliśmy do Auchan tylko po to. Biorę dwa, bo tak się opłaca bardziej, bo jest promocja. A wychodzimy jeszcze z tym i ze słomkami. Bo tak naprawdę ja chciałam te słomki już jakiś czas temu, bo są bardzo tanie, ale jest taka promocja, że jedno jest w normalnej cenie, a drugie jest gratis, więc to będziemy mieć gratis.
Byliśmy właśnie w naszej małej galerii. Sprawdziliśmy, czy są nasze etui, ale oczywiście nie było nawet pana, więc tylko przez szybkę patrzyliśmy. Więc nie udało nam się tego zamówić. Byliśmy też w Biedronce i w Rossmannie. W Rossmannie kupiliśmy moją pastę do włosów, bo była tutaj tańsza i była na promocji. A w Biedronce kupiliśmy to, co Klaudia wam pokazała.
No, boczek i właśnie tamte.
Tak, ale mieliśmy do Biedronki pójść po podkłady, ale podkładów nie było. Więc jedziemy dalej szukać podkładów dla naszego pięknego Tadzika.
No i do Pepco też szłam po podkłady, ale w Pepco nie było.
Aha.
Liczymy na to, że będzie w Pepco koło nas, a jak nie, to Jezu, szkoda, że w Auchan nie wzięliśmy jednak.
No właśnie. Dobrze. No, ale fajnie, że mamy tak wszystko tutaj tak w kupie, w sensie jedziesz z jednego sklepu, jedziesz do drugiego i możesz jeszcze do trzeciego i to wszystko jest po drodze.
Mhm.
To nie jest tak, że musisz jechać nie wiadomo jak daleko.
Mhm.
No. I jemy takie bardzo dobre chipsy.
Była przecena w Rossmannie z prawie 5 zł na 3.
No.
Pycha.
Super są. O, jest jakie dobre.
Bardzo dobre.
Suszone jabłka.
Witam w kuchni Klaudii. Dzisiaj będziemy, w sumie ja będę robić taką szybką kolację, dla nas kolację, ale to jest super pomysł na obiad, jest szybki, prosty, tani i smaczny. I będzie to carbonara, ale uprzedzam, to nie jest prawdziwa carbonara, bo mnie jakoś brzydzą te żółtka. Dlatego ja robię carbonarę po swojemu. I do tego, po pierwsze, trzeba nastawić sobie wodę, bo to będzie się robiło tyle, ile będzie się gotował makaron. Więc nastawiam osoloną wodę. Do carbonary, do sosu potrzebujemy boczek. Fajnie jest w Biedronce, jest w Auchan taki w kostce od razu pokrojony i to jedno opakowanie starcza i to starczy na, nie wiem, 3-4 porcje. Tutaj mam cebulkę, taką średniej wielkości, o chyba jednak wyłączę, no. Średniej wielkości cebulę i dwa duże ząbki czosnku. Kawałek masła, bo nie wiem, może będzie mi potrzebne, może wystarczy to, co się wytopi z boczku. I śmietankę 30. I to tyle, pieprz i sól do smaku. Koniec. Wody niestety nie mogę włączyć, dlatego że strasznie to słychać, więc najpierw włączę patelnię. Niech się rozgrzewa. I w sumie już na taką patelnię mogę wrzucić boczek. Najpierw wolę boczek, bo lubimy taki bardziej przysmażony, a później dopiero cebula i czosnek, jak się to już tak przyrumieni. Co?
Wybrązowie.
Carbonarka jest już gotowa. Witek do tego zrobił kawę, która jest tam. No i najbardziej lubimy z rurkami. Ty też, Witek? Bo ja chyba tak. Ja najbardziej z rurkami.
Tak, mi też najbardziej carbonara z rurkami pasuje.
No. Smacznego!
No. Mieliśmy jeszcze wam pokazać dzisiaj, jak rozbieramy choinkę, a jak ja naprawiam zlew, ale uznaliśmy, że to w sumie może trochę zająć i dzisiaj to już nie ma na to czasu i lepiej, żebyśmy to zrobili jutro.
I tutaj widać kawałek tej ohydnej choinki, jak ona wisi. Jutro zobaczycie.
Jest piękna, tylko jest smutna, <laughs> bo musi odejść.
Znaczy, wy nie zobaczycie jutro, właśnie teraz sobie pomyślałam, po kilku dniach zobaczycie.
No właśnie, no. Ale będziemy to robić jutro.
Tak.
No i co? I to chyba będzie na tyle. Patrzę na królika, bo skacze co chwilę z klatki na klatkę.
No, boję się, że przewróci statyw.
Nie, chyba nie, ale jest uroczy. No. I co?
Pamiętajcie o tym, żeby dać łapkę w górę, jeżeli film się Wam podobał, zasubskrybować nasz kanał i kliknąć dzwoneczek.
I dajcie dzwoneczek, taki ładny. No.
Tak.
I to tyle.
Bye!
Bajo!